My tutaj przysiedliśmy w slingshocie, czyli takim trójkołowcu.
Karolina zawsze chce siedzieć za kierownicą, ona mnie w ogóle nie wpuszcza za kierownicę, a tak w ogóle to nie mogliśmy się zdecydować, do którego z tych pięknych samochodów wsiąść. Czy zdecydować się na tradycję, czy na klasykę, czy na nowoczesność, bo tu jest wszystko, absolutnie wszystko.
Dla wszystkich fanów motoryzacji każdy znajdzie coś dla siebie, od właśnie tych takich kilkudziesięcioletnich samochodów po najnowsze, super szybkie, takie, które prezentuje chociażby Glenview Luxury Imports, czyli główny partner naszego pikniku motoryzacyjnego. Co jest takiego wyjątkowego w ciężarówkach i w podróżowaniu ciężarówkami?
Jest to typowy amerykański klasyk, największy, najwyższy w ogóle, ach i och, że tak powiem, zresztą widać, pięknie się prezentuje. No jest to, jak to mówią, American Iron, prawda, czyli naprawdę taka no, od dawna, od bardzo dawna produkowana ciężarówka, naprawdę z małymi modyfikacjami, wiadomo, zmiana silników, skrzyni i tak dalej. No a jeździmy praktycznie z bazy w Chicago, jeździmy głównie na Teksas, New Jersey, na Florydę.
Powiedz, co jest wyjątkowego w tym aucie?
Moc, wykonanie, historia.
No właśnie, jaka jest historia?
Historia jest taka, że ten model zaczął się, tak naprawdę nazywał się kiedyś 902, ale marketingowiec Porsche stwierdził, że 911 będzie się dobrze kojarzyło z numerem alarmowym, bo to auto było, jest mocne i niebezpieczne.
Czy to jest auto, które było twoim marzeniem zawsze?
To już jest moja druga 911, tak, to było moje marzenie. To auto jest ustawione, skonfigurowane tak jak chciałem, tak absolutnie to jest moje marzenie.
This is a Bentley 2021 Flying Spur. It is now what is their four-door version. In 2020, they Left the Mulsannes and it made their top-end car the Flying Spur.
Okay. You consider Bentley a special car?
Yes, yes, yes. Bentley and Rolls-Royce are on the top end, I would say, of luxury cars, along with Mercedes. But I just like the styling of the Bentley. They've gone to more of a sleeker version than some of the other models, and it's just fun to drive. And I drive it year-round. It's a year-round car. It's all-wheel drive, about 6,000 pounds of weight, full-season radial tires.
Skąd ten misiek i co to za auto?
Ten misiu jeździ ze mną od dnia pierwszego. To jest moja, wiesz, maskotka. A co to za samochód? A to nie jest Hummer, to jest Humvee. Wojskowa wersja Hummera H1.
Czyli nie pomyliłam się tak bardzo.
Byłaś bardzo blisko, tylko to jest wojskowe, a nie cywilne. No ale próbujemy coś zrobić z nim, żeby można było z nim jeździć do sklepu, na pikniki wasze itp. Itd.
Podrywasz dziewczyny na tego miśka czy na samochód?
Na miśka, misiek podrywa. Ja jestem, wiesz, tylko jako dodatek do tej zabawki.
Jesteśmy tutaj przy Fiacie, który jest oklejony złombolem, czyli jechał w ostatnim rajdzie, ale to jest wersja glamping camping.
Tak jest, glamping, camping, duży Fiat, tak jest.
I jak wpadliście na pomysł, żeby takie coś w ogóle zrobić?
Z tym namiotem na dachu?
Tak.
Wiesz co, to jest, robimy offroadowe takie przejazdy kilkodniowe przez góry i to jest ten namiot, który zakładamy po prostu na side by side na dach. No i pomyśleliśmy, że będziemy jechać na Złombol, czemu nie wrzucić na Poloneza i dużego Fiata.
Pan profesjonalista.
Tak jest.
Kompletny amator. W stylu lewego spróbuję.
Dobra.
Czyli będzie dużo zawahań, może taniec, coś takiego.
Dobra.
Okej?
Ja spróbuję w stylu Szczęsnego obronić.
I proszę odebrać swoją nagrodę.